Halo, halo, widzę i witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak, no i widzowie, mamy dzisiaj pierwszego września oraz jak tutaj codziennie pokażę wam nowy sklep Fortnite. Słuchajcie, jeszcze zanim jak zaczniemy, chciałem powiedzieć o tym, żebyście koniecznie zostawili suba na kanale, bo nam bardzo malutko brakuje do osiemdziesięciu czterech tysięcy, więc jak nie subskrybujecie, zostawcie suba, bardzo, bardzo dziękuję. E, oraz oczywiście dodam tutaj kilka osób do znaj, które mnie zaprosiły, więc jak chcecie mieć znaj, to mnie zaprosi, ja tutaj codziennie przyjmuję, widzowie, e, tak na wstępie, no życzę wam miłego dnia w szkole. Eee, tak, życzę wam dobrego dnia w szkole, widzowie. Przechodzimy do sklepu. Swoją drogą możecie użyć kodu ZAKRZAKYT, za co bardzo, bardzo dziękuję, widzowie. E, no i napiszcie w komentarzu, o której macie rozpoczęcie roku dzisiaj. Tak, taki zróbmy tutaj, widzowie, takie ten. Napiszcie, o której macie rozpoczęcie, ja idę na dziewiątą trzydzieści. E, no trochę się wyśpię przynajmniej. Dobra, widzowie, patrzymy na sklep. Co mamy dzisiaj w sklepie, słuchajcie, mamy przede wszystkim nowy zestaw z szafki Bizzla. E, Zestaw z, szaf z szafki Bizzle, widzowie, mamy w nim tak: żołnierkę, ekspert od uzbrojenia, lotnię pierwowzór, czyli e, lotnię z Fortnite'a, widzę, z pierwszego rozdziału, golfowy siekacz oraz emotkę Twist. No, <laughs> jak widzicie, ten zestaw u mnie kosztuje trzysta, więc no, no, no nie mógłbym nie kupić, widzę, no ja sobie zakupuję tego skinka, bo powiem wam, że za trzysta, no to, to, no, to, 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 to kurczę, no dobra cena, więc ja biorę, ja biorę. E, no i właśnie tak wygląda oto, widzowie, ten zestawik. Fajne ma tło, takie fioletowe, mega mi się podoba. E, idziemy dalej, zestaw Giganci Golfa, mamy w nim, e, widzowie, pięć skinów, mianowicie bijaka Bugiego, utrwalacza uderzeń, eksperta Eagle, precyzyjnego putera i widzę władcę wózków golfowych. Fajne mają nazwy, a do tego jest również dumny driver, który ma cztery style e, i są to różne rodzaje kilofów golfowych. Tam e, pamiętam, kiedyś grałem w jakąś gierkę taką na e, taką gierkę na kompie, że kilo, e, znaczy nie kilof, tylko te e, właśnie golfowe kije, to od tego, jak chcemy uderzyć piłkę, na jaką odległość, to jest mega skomplikowane. Jak ktoś się zna, dajcie znać w komentarzu, e, z chęcią poczytam, o czym one się różnią. E, no i widzę, mamy też plecak torba na kije, który ma też dwa style, niebieski oraz widzę żółty, tak to wygląda. Idziemy dalej, strój eko, mm, czyli tutaj oczywiście nasza stara mapa, widzowie, no jak możecie zobaczyć, tak, zimowe hangary, e, Dusty Depot, widzowie, Durburger, e, ten zegar z Tilted Towersów, e, Loot Lake, widzowie, wulkan, no jest tu naprawdę mega dużo miejscówek e, ze starej mapy. Do tego mamy kilof postrach pożeracza, widzowie, czyli kilof, którego była ta walka tego miśka, robomiśka z tym potworem. Właśnie to była taka statua na Tilted Towers, Neo Tilted, widzowie, i ten misiek wtedy ją wyciągnął i wygrał tym mieczem walkę. Idziemy dalej, koronka za tysiąc pięćset, dwa style, oczywiście czarny oraz różowy, paradoks, widzowie, wizja oraz lotnia. W ogóle wizja to jest yy, ten mm, mega stary kilof, który jest naprawdę, naprawdę elegancki. E, no i lotnia równowaga za pięćset fałdolców, tak to wygląda. E, widzę, jeszcze na końcu jest najlepszy, słuchajcie, swoją drogą. E, idziemy dalej, skin tłuk, on ma kilka styli, to jest taki jakby no, mm, no taki popsuty, w sensie on ma dwa style. Ładny jednorożec, taki popsuty, popsuty i ładny, nie? Że tak to ujmę. E, słoneczniczka wróciła za osiemset fałdolców, farmerka tutaj, widzowie. E, emotka wyjedz za dwieście, powolne oklaski za dwieście, odegraj swoje za osiemset oraz, widzowie, emotka aż bekniesz Czyli beknięcie za dwieście, lecz mogą to też być pajacyki, widzowie. Mam nadzieję, że zaraz się pokażą. Ty, gdzie te pajacyki? Ej, czemu się pajacyki nie pokazują? O, bądź pajacyki, to są właśnie dwie emotki e, w jednej emotce. Idąc dalej, zestaw J Balvina widzę dalej w sklepie, Mike Lowrey, e, Master Chief, widzowie, Mecha Morty, Wonder Woman. Pakiety się, słuchajcie, nie zmieniły, ale co jest, widzę, nowe, nowa ekipa Fortnite, słuchajcie, w ekipace znajduje się, słuchajcie, widzowie, nowy skin, czyli Płomienny Wilk. Jak możecie zobaczyć, wygląda on właśnie w taki sposób, ma na plecach płomienne kły, które no, są podwójnym kilofem, który jest moim zdaniem no totalnym przekozakiem, w sensie, no takiego jeszcze nie ma, że jest krótszy i długi, nie, krótki i długi, fajnie to wygląda i plecak e, protokoło, protokołowy, zobacz postępy. A, bo to jest plecak y, ten, to jest ten plecak, dobra, dobra, to jest ten plecak z ekipy, widzowie, to jest ten plecak z ekipy i czy on ma jakieś style? Tak, on ma style, widzę, mamy różowy, nie, czekajcie, mamy jakby z takim ogniem z głowy oraz bez ognia. No napiszcie, jak wam się podoba skinek z ekipy. Moim zdaniem, no taki ciekawy w sumie, ciekawy, ciekawy skinek. Fajny ma na pewno kill off, widzowie. Słuchajcie, to na tyle w tym sklepie. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, możecie użyć kodu ZAKRZAKYT i wbijajcie na Discord, instant link w opisie. No i życzę wam dobrego do pierwszego września, widzowie. Do zobaczenia później na streamie. Trzymajcie się, elo elo, bye bye, cześć, cześć, siemaneczko widzowie.